Ile minut będę na tym, ile będę miał o, o te stopy na tych kolcach.
Dobry test.
Zacznijmy od, od sekundy. trzy, dwa, jeden.
Na dwa to nowa tradycja domu.
Ała, to mnie ciągle boli.
Wypadek wzmacniający naszą społeczność.
Dobra, tak po prostu mocno stanę, ała.
I tubę wyrzutków. W obozie dziwolągów nie ma komórek ani normalnych ludzi.
Kurde, ała. Mm, jeszcze. Ała.
Zadaję kłam ostatniemu punktowi. Ron Kluge, harcmistrz kadetów Feniksa. Pół roku temu rezerwowałem to miejsce na obóz szkolny.
Nie, ała.
Co to za smród? Szukamy przygód, powozowanie, nauka.
Ciągle mnie boli.
Mamy umowę.
Ale czekamy. No już czekam, ciągle czekam. Dobra, dalej czekamy. Dobra, stąd. Będzie idealnie.
Powodzenia. Tędy Ajax. Grupa szturmowa pozycji.
Jezu. Wiecie, co to są kolce? Ała.
Skup się. Tak jest. Słuchawki chronią ich przed moim śpiewem.
Na pewno sekundę podniosę, bo to trochę mnie boli.
Celuj w czapkę Gogona. Zamknij oczy. Mam. Wystrzel na cel. Tak jest.
Zobaczcie. Oglądam se.
Zielona raca kadeci odzyskali Zefira. Brawo.
Dobra.
Wezwij psowatę. Do mnie. Uwaga. Gaz łzawiący. Wsparcie powietrze.
Dobra, jeszcze raz. Dobra, na razie jest przerwa. Jezu, o Boże, na razie jest przerwa. Jakie nogi są? Dobra, najbardziej o to boli. Jezus. To, to nie wiem. Dobra, jeszcze, jeszcze dalej. Stanko! Jezu, czuję, jak mi się zaraz biją.
Broń chemiczna to zamka łupy na oczy.
Ała.
Fioletowa raca Wednesday ma Zefira. Tam.
O Boże, koleżanka do mnie dzwoni, na razie nie odrzucam. To mnie ciągle boli. Ała.
Ma dużo do nadrobienia.
Nie. Dobra, kolejny, dobra, kolejny. Zobaczymy, kolejna przerwa. Jezus Chrystus. Ale tu najwięcej jest kropek.
O to chodzi.
Ała. Dobra, jeszcze dalej.
Do mety. Jaki jest plan?
Kurde, jeszcze mało sekund. Dobra, stop. Już stop czas i zobaczymy, jak się przekona. Efekt końcowy moich stópek. No, to trochę przybiło mi się. Leci krew, dobrze. Dobra, a ja z wami kończę. Bye!